Ułożony styropian na całej powierzchni, dom prawie 100 m2 i prawie w ogóle nie ma zrzynu. Prawie w ogóle nie ma zrzynków. Wszystko zostało tak wykorzystane, tak policzone, żeby nie było zrzynków. I tak się udało. Mało tego, jeszcze zostały dwie paczki styropianu. Także układać to trzeba umieć. Dobra. Zrzynki poukładam w tym małym pomieszczeniu. To nie będzie widać. Przecież nie muszę nagrywać, że tych zrzynków jest tyle worków i tyle kawałków. O! Ładnie ułożone, nie będzie widać do nagrania, będzie gitara. Pamiętajcie, że trzeba umieć weryfikować filmy, które oglądacie na YouTube. Nie wszystko wygląda tak, jak to pokazują.